Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest piątek, 5 maja, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Chciałbym, kochani, abyśmy dzisiaj skoncentrowali się na słowach Pana Jezusa z dzisiejszej Ewangelii, który mówi: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd idę. Jezus mówi do swoich uczniów, aby się nie bali. O jaki lęk tutaj chodzi? O lęk przed śmiercią, o lęk o to wszystko, co nastąpi po naszej śmierci, dokąd trafimy, w którym miejscu znajdziemy się po naszej śmierci. Jezus już o to zadbał i On odszedł po to, żeby przygotować nam miejsce. Kochani, Jezus mówi, że mieszkań w niebie jest dużo, wystarczająco dużo, aby dla każdego wystarczyło. Młodzi ludzie często czekają na swoje mieszkanie, czasem czekają latami, czasem składają różne podania, czasem zbierają pieniądze, biorą kredyty, czasem sami budują, próbują sobie jakoś radzić, dlatego że chcą mieć swoje takie miejsce bezpieczne. Dom kojarzy się z czymś takim bardzo stabilnym. Dom to nie tylko budynek, ale również ciepło domowe. Jezus do takiego domu nas wszystkich zaprasza. I każdy z nas ma tam swoją miejscówkę. Każdy z nas jest obywatelem nieba. Nie musimy się martwić o to, że nie wystarczy miejsca. Ale to, o co musimy się martwić, o co musimy zabiegać, to żebyśmy trafili pod właściwy adres. Prawdopodobnie wielu z Was ma swoje adresy, które zna na pamięć, być może kilka różnych adresów, które gdzieś tam siedzą w naszych głowach, albo być może gdzieś tam są spisane, ale również powinniśmy mieć w swoim sercu zapisany adres do nieba. Tam jest Twój dom. Tam jest miejsce, na które oczekują ci wszyscy, którzy nas poprzedzili do wiecznej Ojczyzny. I przede wszystkim tam oczekuje na nas Ojciec Niebieski i Pan Jezus, który poszedł przygotować nam miejsce. Pewnie, kochani, wielu z nas ma takie doświadczenie, kiedy wyjeżdża gdzieś na jakieś wczasy, do jakiegoś kurortu, albo wyjeżdża do jakiegoś domu rekolekcyjnego i być może zastanawiamy się, jaki pokój dostaniemy. I jaka jest radość, kiedy wchodzimy do pokoju i patrzymy, wow, wszystko jest posprzątane, wszystko jest na swoim miejscu, jest łazienka z prysznicem, otwierasz okno, być może nawet balkon, patrzysz widok na morze albo widok na Tatry i cieszysz się bardzo, że właśnie do takiego pokoju trafiłeś. Wszystko jest idealnie, tak jak powinno być.
I myślę, że również w domu Ojca naszego w niebie jest również wszystko tak, jak powinno być, dlatego że przecież Jezus nam przygotował to miejsce. To, co do nas należy, byśmy trafili pod właściwy adres, byśmy nie pomylili drogi. Jezus mówi dzisiaj do swoich apostołów: znacie drogę, dokąd idę, ale wtedy Tomasz mówi: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? I wtedy Jezus mówi: przecież to ja jestem drogą. Przecież to Jezus ma mapę, swoje słowo, to jest mapa, drogowskaz, to jest kompas, to jest szlak. Kiedy idziecie na przykład gdzieś tam szlakami górskimi, to widzicie szlaki, które gdzieś tam na drzewach albo na kamieniach są zaznaczone. Idźcie tym szlakiem, nie zbaczajcie na prawo lub na lewo. Po prostu idźcie tym szlakiem. Ten szlak jest najbardziej pewny. Pamiętaj więc, że nie jesteś bezdomny. Masz swój dom, miejsce w niebie, jesteś obywatelem nieba. Tam czeka na ciebie miłosierny Ojciec i Pan Jezus, który dla nas wszystko przygotował. Droga siostro i drogi bracie, nie wiem, jaki jest adres twój tutaj ziemski. Być może mieszkamy w różnych częściach Polski, albo może nawet w innych krajach, albo na innych kontynentach. Ale mam dla ciebie dobrą nowinę. Tam w niebie możemy być sąsiadami. Możemy wszyscy zamieszkiwać w domu naszego Ojca. Tam jest mieszkań wiele. Wystarczy tylko skorzystać. I tak jak z każdym zaproszeniem można przyjąć, skorzystać albo podrzeć, wyrzucić do kosza, tak samo i Pan Jezus zaprasza nas. Na siłę nie chce nas uszczęśliwiać. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.